Futbolowe szaleństwo ogarnęło świat. Za nami pierwszy pełen emocji mecz, ale także uliczne starcia z przeciwnikami tak dużych imprez i tak dużych wydatków. Ten mundial ma dwa oblicza. O czym jeszcze powiemy w wiadomościach? Krzysztof Ziemiec, witam i zapraszam.
Społeczeństwo ma prawo wiedzieć, jak było naprawdę.
Licytacja na komisję.
To Mariuszowi Kamińskiemu polska prokuratura chciała postawić zarzuty karne.
Nie ma zgody na to, aby utrwalać czwartą Rzeczypospolitą.
Ja proszę o słowo przepraszam.
Ofiara chce zadośćuczynienia.
Sprawca tej krzywdy był proboszczem.
Jest winien i powinien tak samo ponieść konsekwencje.
Rzut karny, którego nie było, wypaczył wynik meczu.
Sędzia czy zawodnik?
Ukradli nam mecz.
Jeśli ktoś miał jeszcze wątpliwości, czy przez najbliższy miesiąc da się żyć bez futbolu, no to chyba już ich nie ma. Pełen emocji, ale i kontrowersji mecz otwarcia brazylijskiego mundialu za nami, ale już wszystko wskazuje, że to będą wspaniałe mistrzostwa, bo skoro w pierwszym meczu była bramka samobójcza, niesłusznie podyktowany karny, no i dwa gole Neymara, to kibice czekają na kolejne spotkania. Jarosław Kuś.
Coś nieprawdopodobnego!
Marcelo przeszedł do historii brazylijskiego futbolu. Jest pierwszym piłkarzem z tego kraju, który strzelił samobójczego gola na mundialu.
Olić, Olić po ziemi! Samobójczy gol! Samobójczy gol Marcelo!
Dla Brazylii zaczęło się źle, ale później pech był już tylko po stronie Chorwatów.
Absolutnie nie. Niezwykła decyzja sędziego, kontrowersyjna.
W Mistrzostwach Świata nie powinno dochodzić do takich sytuacji. Rzut karny, którego nie było, zdecydowanie wypaczył wynik całego spotkania.
Do boku Neymar, Neymar! Plety kosa, miał piłkę na rękach.
Chorwaci mieli pecha, a Brazylia Neymara.
I Neymar, Neymar, miał piłkę na lewej nodze, Neymar po ziemi! Gol!
Neymar jechał na Mistrzostwa Świata z misją zbawienia Brazylii. Tego, żeby Brazylia znalazła się w niebie i zrobił razem ze swoją reprezentacją pierwszy krok.
Pierwszy mecz rozpalił kibiców. Futbolowa gorączka dopadła Chorwatów. A potem kibiców Brazylii, gdzie tak cieszyli się po zdobytych golach. Jeszcze zanim zaczął się mundial, na stadionie w São Paulo na murawie pojawiło się ponad sześćset tancerzy. Przebrani za drzewa i kwiaty prezentowali kulturę swojego kraju. Ale nie wszyscy i nie wszędzie w Brazylii czekali na pierwszy gwizdek sędziego.
W wielu miastach doszło do zamieszek. Policja używała gazu pieprzowego i strzelała gumowymi kulami. Byli ranni.
To jest jedyna okazja, by pokazać ludziom, co się dzieje w Brazylii. Zaniedbana edukacja, słaba służba zdrowia. Pieniądze publiczne są trwonione, kradzione i źle wydawane.
Dobra gra piłkarzy może protesty ostudzić, ale wcale nie musi. Świat będzie przez miesiąc patrzył na Brazylię. A dziś spojrzy tym chętniej, że zagrają wyjątkowe zespoły. Hiszpania, Holandia, mecz mistrza z wicemistrzem świata.
De finale geweest van tweeduizend tien en dat is nu gelijk weer de openingswedstrijd.
Bez dwóch zdań to wyjątkowy mecz.
Dat, natuurlijk is dat wel een, een, geeft dat een speciaal tintje aan deze wedstrijd.
To dla nas specjalne wyzwanie, ale staramy się tym nie przejmować.
Ale jak się nie przejmować, kiedy grają takie zespoły? Cztery lata temu widzieliśmy je w finale.
Torres, pole karne. Fabregas, Iniesta nie ma spalonego, Iniesta! Hiszpania!
A la final del pasado mundial y las ganas, la ilusión y, y hacer un buen mundial y ojalá podamos revivir.
Chcemy zagrać wspaniały turniej i powtórzyć sukces z R P A, ale prawdą jest, że wszystkie drużyny, z którymi przyjdzie nam zagrać, dadzą z siebie wszystko.
Hiszpanii nie będzie łatwo obronić tytuł. Wszystkie mecze można oglądać tylko w telewizji polskiej. Mecz otwarcia widziało sześć i pół miliona widzów. Jarosław Kuś, Wiadomości.
Ten bez wątpienia widowiskowy mecz Hiszpanii z Holandią, o którym mówił Jarek, za godzinę w telewizyjnej jedynce, a teraz przenieśmy się do São Paulo, gdzie jest Piotr Kraśko. Piotrze, powiedz nam, co tam na miejscu, gdzie jesteś, od kilku dni jest bardziej odczuwalna atmosfera tego radosnego święta futbolu, czy może raczej chaosu wywołanego jednak przez no, bardzo poważne protesty?
Żeby dać Państwu jakieś wyobrażenie, czym dla Brazylijczyków jest piłka, opowieść o jednym człowieku, Carlos José Castillo, obrońca, bramkarz drużyny Fluminense. Na dwa tygodnie przed ważnym meczem złamał palec. W szpitalu chcieli mu założyć gips, no ale z dłonią w gipsie nie mógłby bronić. Więc co zrobił? Powiedział, żeby obcięto mu palec. I tak się stało. Palec amputowano, a on w meczu zagrał. W Brazylii nie ma nic ważniejszego od piłki i protesty tego nie zmienią. São Paulo to jest gigantyczne miasto, większe niż Nowy Jork. dwanaście, może piętnaście milionów mieszkańców. Jeżdżąc po tym mieście zrobiliśmy sporo ponad sto kilometrów i protestów nie widziałem żadnych. Za to dosłownie wszędzie setki tysięcy ludzi tańczących ze szczęścia po golach Neymara. Jeżeli Brazylia wygra ten mundial, to protesty się skończą. Jeżeli nie, o, to wtedy to już nie będą protesty, a pewnie początek rewolucji. Rzecz w tym, że dla ludzi w tym kraju piłka to nie jest zabawa. To często jedyna szansa na lepsze życie. Leszek Krawczyk był w dzielnicy Rio de, Rio de Janeiro, tej, w której wychował się Ronaldo.
Oglądając mecze piłki nożnej w Brazylii, w sumie nie bardzo wiadomo, czy patrzeć na boisko, czy na Brazylijczyków.
Przecież z tych twarzy równie dobrze można było odczytać wynik. Już kilka godzin przed meczem opustoszały ulice, zamknięte były szkoły i urzędy. Miliony Brazylijczyków zasiadły na plażach, stadionach, ulicach i przed telewizorami.
Mundial w tym roku rozgrywany jest w kraju, w którym futbol traktowany jest niemal jak religia. Brazylijczycy zdobyli dotychczas pięć tytułów mistrzowskich. I mogą się Państwo zastanawiać, dlaczego mówię o tym akurat tutaj. No otóż dlatego, że to jest właśnie klub, w którym swoją karierę zaczynała prawdziwa legenda brazylijskiej piłki. Ronaldo.
I nie chodzi tutaj o Portugalczyka Cristiano, ale o Ronaldo Luisa Nazario de Lima. To tu narodził się fenomen, głosi napis na ścianie San Cristóvão, bo Brazylijczyk nie powie o nim inaczej niż właśnie fenomeno. Chłopcy, którzy zgłaszają się do klubu, przychodzą tu właśnie ze względu na Ronaldo.
Oczywiście, że jest naszym idolem. Chyba każdy w Brazylii chciałby grać tak jak on. Właśnie dlatego jestem w tym klubie.
Przyglądamy się treningowi zawodników. Wymieniają podania w luźnej gierce, a trener co jakiś czas głośno napomina. Balançon, równowaga. Chodzi o to, tłumaczy, żeby wychodzili na pozycję i nie biegali wszyscy za piłką. Nie wygląda to jednak na bardzo zaawansowaną myśl techniczną, a więc dlaczego oni są w tym tacy dobrzy?
Jesteśmy w Brazylii, w Ameryce Południowej. Tu wszyscy chłopcy chcą zostać profesjonalnymi piłkarzami. Traktują to bardzo serio i są w tym naprawdę dobrzy.
Brazylia jest ogromna. Zajmuje blisko połowę całego kontynentu i jest największym krajem Ameryki Południowej. Mieszka tu ponad dwieście milionów ludzi, a boiska do piłki są nawet w najbiedniejszych dzielnicach, niemal na każdej ulicy i na każdej plaży. Prezydent klubu São Cristóvão przyznaje, że między innymi to właśnie ten ludzki potencjał decyduje o sile brazylijskiej piłki.
Chłopcy i często także dziewczyny są bardzo zmotywowani, potrafią podróżować albo nawet przeprowadzić się o parę tysięcy kilometrów, żeby trenować w wymarzonym klubie.
Za treningi trzeba co prawda płacić, ale tu w São Cristóvão mówią, że ponad połowa chłopców może liczyć na rabat. Pochodzą z faweli. Renato z dumą pokazuje puchar imienia Ronaldo i hasło, jakie do niego wymyślił. Najlepszy na boisku, pierwszy w szkole.
Nie wszyscy z nich zostaną gwiazdami piłki, dlatego zależy nam, żeby przykładali się też do nauki, wtedy tak czy inaczej sobie poradzą.
Trening prowadzi do perfekcji, perfekcja prowadzi do sukcesu, czytam na ścianie szatni São Cristóvão. Piłka nożna to tu często jedyna droga wyrwania się z biednych dzielnic. Droga do sławy, pieniędzy, ale przede wszystkim źródło nadziei na lepsze życie na tej ziemi. I to może dlatego wielu Brazylijczyków ma tak religijny stosunek do futbolu. Z Rio de Janeiro Leszek Krawczyk, Wiadomości.
A w wiadomościach raz jeszcze mundial, no i wyjątkowa na nim rola arbitrów, bo nie tylko mecz otwarcia był wyjątkowy z powodu zachowania sędziego. Wczoraj, przypomnijmy, japoński arbiter delikatnie mówiąc wypaczył wynik i został antybohaterem spotkania, a dziś w spotkaniu Meksyk-Kamerun sędzia nie uznał kilku goli. Okazuje się, że to nie nowe technologie, a człowiek jest wciąż najważniejszy. Adam Feder.
I rzut karny! Ależ teraz wściekają się Chorwaci.
Chorwata bardzo łatwo można obrazić.
Wyciągnął żółtą kartkę.
Raz, dwa. Tak jest dobrze.
Już na wstępie trzeba uważać, żeby w geście powitania złożyć najwyżej dwa pocałunki. Trzy to najgorsza zniewaga, bo tak witają się i żegnają Serbowie.
Nie było Nawet nie pociągnął za koszulkę.
Kiedy japoński sędzia podyktował jedenastkę z kapelusza, to tak jakby złożył trzeci pocałunek, każdemu Chorwatowi z osobna, wszystkim po kolei, mówi Aleksander Arabadzić.
Wydrukowany wynik. W duszy zakląłem po chorwacku. Pozwolę sobie na antenie nie używać pięknych naszych południowych sformułowań.
W sposób niezwykle uprzejmy można by powiedzieć tak.
Dragi sudac, idi do wraga. Czyli idź do diabła.
Także chorwacka prasa w sposób umiarkowany komentuje tę sytuację. Kradzież na oczach całego świata. Padają także słowa wstyd i hańba. Internauci tworzą radosne kolaże. Niektórzy sugerują nawet, oczywiście nie mając żadnych podstaw, że być może japoński sędzia wcale się nie pomylił.
Niezwykła decyzja sędziego, kontrowersyjna.
Chorwaccy piłkarze wskazują także na problem natury komunikacyjnej. Pytali sędziego o powód decyzji po angielsku, a on odpowiadał po japońsku.
Zobaczyliśmy, że nie zawsze tylko ściany gospodarzom pomagają we wczorajszym spotkaniu. No, wydaje mi się, że Brazylijczycy nie, po, nie potrzebują pomocy sędziów i mam nadzieję, że to była ostatnia taka pomoc.
To sędziom miały pomagać nowinki technologiczne. Po golu dla Anglii, który padł cztery lata temu, ale ostatecznie nie istnieje, bo sędzia nie uznał. FIFA wprowadziła technologię, dzięki której sędzia już wie z pewnością, czy piłka przekroczyła linię bramkową. W bramki wycelowano po siedem kamer i nawet wczoraj udowadniano, że działa.
Tak dla prezentacji całemu światu Goal Line Technology.
To już kolejny ułatwiający zadanie wynalazek.
To jest spray używany przez sędziów na turniejach w niższych kategoriach wiekowych.
Obawiam się, że długo, długo jeszcze i możemy sobie przed następnym zagraniem zrobić sobie przeanalizę.
Ale były sędzia Janusz Hańderek głęboko wątpi w sens wprowadzania na stadiony powtórek wideo i innych gadżetów.
Tych przerw co do analizy konkretnych zdarzeń mogło być bardzo dużo. Poza tym pamiętajmy o jednym, że jeżeli możemy mieć wideo na dużych stadionach i, i na wielkich imprezach, to na pewno nie w klasie okręgowej.
Ponadto błędy sędziowskie zarówno w klasie okręgowej, jak i na mundialu. To jest bardzo istotny element budujący dramaturgię wydarzenia sportowego. Adam Feder, Wiadomości.
No mundial rządzi, ale tym, którzy nie przepadają za futbolem, polecam dziś wieczór T V P Info o dwudziestej pierwszej piętnaście w programie Kod Dostępu. Gościem będzie profesor Zbigniew Brzeziński, a już za moment, dziś wieczorem, którego gościem będzie profesor Bogdan e, Chazan, profesor znany już chyba w całej Polsce. Panie profesorze, czy po tym wszystkim, co się...
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Czy po tym wszystkim, co się dzieje, co się stało, wyobraża pan sobie, że mógłby pan zostać pozbawiony e, dyrektorowania temu miejscu, gdzie pan jest dyrektorem, czyli szefem Szpitala Świętej Rodziny w Warszawie?
Tak, z dwóch powodów. Już raz zostałem pozbawiony funkcji dyrektora, a raczej ordynatora w Instytucie Matki i Dziecka, a po drugie bardziej cenię sobie zawód lekarza i możliwość pomagania ludziom. Zawód dyrektora jest bardzo ciekawy, ale zawód lekarza to jest to, co nade wszystko cenię.
I o tym za chwilkę w T V P Info. Zapraszam dziś wieczorem już za moment. Do zobaczenia.